Cześć widzowie! W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie taki krótki i fajny...
A gdzie jest siemanko?
No, dzisiaj taki krótki odcinek, więc nie zrobiłem siemanka. Ale, no dobra. Dobra, zacznijmy od jeszcze raz. Jo, siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie krótki odcineczek z oczywiście krytowania innych ludzi w endzie.
Daj nam siemanko.
Sorry, Szymix.
A ja jem obiad, co nie?
A teraz dawajmy do endu.
I nagle ktoś mnie kryta, ja zrzucam widelec i szybko myszka i uciekam, co nie?
<laughs> O nie, oni krystale! Nienawidzę krystali.
A masz? To krystale będziemy bić.
Krystale? Ty, dobra.
Mhm.
Masz strefę śmierci?
Nie.
Kurde. Ja mam dużo pieniążków. Ej, wiesz, że da się podlecieć na spawna? Tylko musisz od samej, samej góry?
Wiem. Jak masz walkę, to tam se stoisz. Ja tam jeden raz stałem.
To jest takie nienormalne, rozumiem. Aha! Nie, nie można już! Dobra.
Mi ząb strzelił. Ło.
Bo zawsze ci strzelę.
Cichoj.
Idiota ze mnie. Dobra, sklep endu. Zabójstwo śmierci. Mam to w każdej!
No co tam mówisz?
Czy mam...
Czemu ja mam Ender Chest pusty? Czekaj. Ukośnik spawn.
Koksiki są jak lubiki i są dobre jak klik, klik. Klik, klik. Dobra, ja kupuję z rynku krystale.
Ej, dobra, ja mam... Ej, dobra, nie zauważyłem, ja mam 16 trofeum śmierci.
Ej, dasz 8?
Ja kupię.
No to, a dasz na pół?
E?
To chodź przy tym sklepie. No.
Oj!
Mogę już?
Oj! Ej, mam z tego 4 staki, chodź.
<laughs> To mi się podoba.
Chodź. No patrz, żebrze, frajer. Co jest administrator? Chodź.
<laughs>
Ej, a masz obsydian?
Mam. Mam trzy staki.
Dobra, to daj. Daj mi jeden.
Dobra, zamieniam mój ekwipunek na ekwipunek krystalowca.
Ej, wiesz, co ci polecam?
No co?
Jak? Bo jak nie masz miejsca w Ender Chestie ani w magazynu, co nie?
No.
Idziesz do Endu i wpisz w ET, w Endzie, wpisz Ender Chest.
Ukośnik Ender Chest. Wiem, jest taki mały.
Ale możesz przetrzymać itemy? Możesz.
Właśnie, to jest takie OP. Nawet koksy są mogę ten. Dobra. Ja mam tam dalej w tym Ender Chestie chyba z 5 wagoników.
W jakim?
No w tym małym. Dobra, dawaj na środek, dawaj na środek. Ty, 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 ty. Czekaj.
Uwielbiam!
Dobra.
Ja już tam.
No ty musisz ich pierwsze hitnąć! Albo.
Mama! Dobra, lecę, lecę, lecę.
Dobra, jest! Powysadzałem ich trochę. Dobra, nie, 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 nie.
Pomóż!
Jestem na środku, jestem na środku.
Giną. Lecę. Jestem, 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 jestem. Ej, jak mnie wybiło!
No!
Ej, dobra, trzeba dawać łeby, a potem krystale.
O nie, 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 nie! Ja nie mam właśnie łebów teraz przy sobie. Garama Antma Dung Dung. Kurde.
Ja mam.
Aha! Ale mocno!
No słyszę, jak tam nawalasz. A ktoś ma zero pingu?
Dawaj, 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 dawaj! Ja go będę bił, ja go będę bił.
Uciekł. A mało miał?
Sprawdzę? Nie, miał mało, miał pół życia.
Kubi ma mało. Kubi ma mało. Szukubi ma mało. Leczy się.
Dobra.
Leczy się.
Ej, dobra, jest błąd na serwerze, że jak ktoś kuca, to nie można z krystali.
Tak, tak jest w Minecrafcie. A ja ginę. A ja mam dwa serca. Nie wiem, czy nie dwa serca, no ale na pewno mało. Ile już użyłeś?
A teraz tak, dostałem nielotę, dostałem nielotę, dostałem nielotę. Pomóż! Środek.
Już, już, już.
Czemu tu nie można nic stawiać? Aha. Ha!
Mam mało.
Pomóż! Mam wędkę, mam wędkę, jestem na wędce, jestem na wędce.
Dobra, idę, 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 idę. Bie, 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 bie. O, nie, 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 ja mam źle.
Ta horda za mną leci. Pomagam.
<laughs> Jestem na karuzeli.
Nie mam łebów, tylko nie mam łebów.
Ja sobie zrobię Repair All. Ej, ogólnie to mam idealnie stack krystali. Pierwszy stack użyłem.
Ej, zabiłem Siukubix! Zabiłem Siukubix!
Serio?
Krystalami.
Ile? A miał totem?
Tak, zabiłem Siukubix.
Miał totem? Miał totem?
Nie miał totemu.
Ile, co ma, co miał, co ma, co ma, co ma?
A, miał totem. Bo nie mam kieszonki.
Kurde. Kurde, kurde, kurde. Dobra, ja robię Repair All.
Też sobie muszę zrapać.
Dobra, zrypałem, zrypałem. Zmieniam setę na plus 7.
Obiadek.
<laughs> Obiadek, miau, miau.
Sorry, widzowie, ale
Bardzo blisko śmierci! Miau.
mam trofeum.
Ale ich odrzuciło.
Jestem.
O! Jak będzie nad krystalem, to go wal, bo wtedy najwięcej zadaje. Jak ktoś jest nad krystalem...
Nie zdychaj. Wal kryształ. Uciekaj!
Trzy serca! Trzy serca!
Gonią cię. Trzech cię goni.
Trzy serca, nie!
Uciekaj. Ej, czekaj, bo do mnie Rudy dzwoni.
Kurde.
O nie. Mam lipę! Mam lipę!
Ale moi drodzy,
Mam lipę! Mam lipę! Mam lipę! Bo topór, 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 topór. Perła.
nie zdrapałem seta i mi padły. Miau, miau, miau.
Co ci padło?
<laughs> Buty.
Ja mam dupę, ja mam dupę, ja już zdechłem, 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 zdechłem! Zdechłem!
Moi drodzy, zapraszam was na mój kanał, bo oczywiście za jedną subskrypcję, 20 subskrypcji robię swój własny serwer.
Zdechłem.
I oczywiście
A ja będę jednego technikiem.
taką będzie technikiem, więc zapraszam was wszystkich na serwer. Znaczy na mój kanał. No to ja tu obiadek jem i latam elką, więc
Ej, ej, jestem odważny, jestem odważny, idę bez totemu.
replay.
Ej, jeżeli teraz zdechnę, to się kocham. Uuu, ej, ale by się rózga przydała.
Tam. Uciekłem. Ty, ej, tylko ty masz moje temy.
Moja dupa swędzi.
A wiesz, że ty odcinek nagrywasz?
Nie no, sorry widzowie i sorry YouTube Administration. Aaaa! Sorry.
Ej, zdycham. Ogólnie zdycham.
A jesteś z totemem?
Zdycham. Tak, nie. Bo mi wszystkie totemy padły.
No ja jestem bez totemu. Wiem, widzę cię, widzę cię, widzę cię. Widzę cię.
Jestem na górze, jestem.
Siema, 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 siema. Siema, siema.
Czekaj.
Zrzucaj go, zrzucaj go!
Idę na górę.
Idź na samą górę tego budynku, co byłeś. Ja jestem na samej górze. Wiem, co ja robię, wiem, co ja zrobię. Czekaj. Patrz teraz.
No tyle pereł.
Wejdę w ścianę, widzowie, widzowie, wejdę w ścianę.
S?
Czekajcie.
Jak będzie właśnie w ścianie? No czekaj, pyk.
Kurde.
Oj, celuję.
Dobra, Sigma.
Ej, jestem w ścianie.
Też jestem, tylko ja widzę wszystko. Widzę, widzę, idę cię ratować.
Ja nic. Idę do ściany. Wchodzę do ściany.
O! Biją mnie!
No, u mnie jest lekka dupka.
Ej, bo ja kostiumu nie mam. Ej, czemu?
Ej, bez lekka dupa! Ej, bez lekka dupa, ej, sorry YouTube. Ej, o dobra, mam chorusy, dobra, mam chorusy. Jezus Maria. O, dobra, mam chorusiki. Ej, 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 mam trzech. Mam wędkę, mam wędkę, mam wędkę, mam wędkę. Mam wędkę, nie mam totemu, mam wędkę, nie mam totemu, mam wędkę, nie mam totemu. Mam wędkę, nie mam totemu. Mam wędkę, nie mam totemu. PDD.
Uciekłem. PDD, PDD, PDD.
Ej, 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 pomóż, pomóż, mam dwie nielotki, mam dwie nielotki, dwóch typów i nie mam totemu.
Środek, idź na środek.
Środek, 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 jestem ciągle na środku. Ratuj, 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 ratuj!
Biorę krystale, biorę krystale.
Ja tu, masz tutaj. O, dobra, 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 ile ich wysadziłem?
Oj, ja sam bym się zabił.
A ja mam, o, mam kolejną wędkę. Proszę was!
Uciekaj, tepaj, tepaj się perłami.
Zbroja. Trzy nielotki mam! Trzy nielotki mam! Jest? Jest? Jest, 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 jest w ścianie!
Nie.
Widzowie, jest lipa. Widzowie, jest lekka lipa. Jest! Dobra, nie, ja wszystko tracę, nie? Jest! Pff, o, widzowie, jest lipa. Widzowie, jest lekka lipa.
XD. Ej, ogólnie to tam Sigma powiedział tak.
Ginę, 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 ginę!
Jeszcze jedno pytanie, ja mówię nie, bo nagrywam odcinek, co nie? I ja takie, to, bo będę spamił, powtem ja to se spam i włączyłem sobie nie przeszkadzać. Lecę, lecę, jestem przy tobie, jestem przy tobie.
Ej, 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 mam nielotkę! Nie lota, nie lota mam!
Jestem przy tobie. Nie, nie idź do Wojda.
Zmieniłem zbroję.
Nie do Wojda. Nie do Wojda, nie mogę go bić. Dobra, mam go na siebie.
Czekaj, wejdę w drzewo, wejdę w drzewo, wejdę w drzewo.
Nie musisz, ja mam go na siebie.
Masz? I ja ci pomóc. Jakby co, to mam mega zepsutą zbroję, może mi paść. Ja już, ej, ogólnie to ja mogę paść, bo no jak będzie nowa edycja, to spoko.
Nie, nie masz totemu?
Nie mam, nie mam.
Chcesz totem? Ja ci dam.
Tak, chcę, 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 chcę. Chodź, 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 chodź. Chodź tu, chodź tu. Jestem, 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 jestem. Daj, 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 daj. Proszę. Jest, mam, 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 mam. Dzięki, dzięki.
Krysał! Powiedz, że masz, że nie rzucił ci nielot.
Nie, robię to co S, robię to co S, robię to co S. Robię to co S.
No nie, dał mi nielotę!
Musisz ciągle spację wciskać. Ciągle spacja, ciągle spacja.
Wiem.
Proszę, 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 proszę. Topór, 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 topór. No co? No nie! Padłem!
Skampiłem się.
<laughs> Fajnie było, widzowie.
Ej, skampiłem się.
<laughs>
Ej, ja spadłem i się skampiłem. Ej, ja dam nielotkę i zepchnę. Wpadłem do Wojda.
Nie mów.
<laughs> Ale żyję.
Ej! Jeżeli teraz ktoś mnie złapie na nielotce, to ja mam tak przerąbane. Ja nie mam tota. Ej, myślę, że anielski topór nie działa na Void?
Boski top?
No, boski topór nie działa na Void.
Dobra, jestem!
Na środku jestem.
Wiem, wiem, straciłem totem.
No to super.
No i mam nadal nielotkę. Ej, ogólnie zostały mi tak właściwie dwa totemy.
O! Ja nie mam tota, ja nie mam tota ogólnie.
Ty! Ej, znalazłem tego frajera.
I'm sorry, YouTube.
O, sorry, YouTube. Ja sobie biorę rzeczy, a ta straczka niemowlaczka mi je zabiera.
Tak, nie lubię takich gości.
A, mam trzy... Ej, środek, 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 mam trzy nielotki.
Robię mu dramę na YouTube.
Będę miał trzy nielotki raczej.
Czekaj, jest skrzynia bossa.
No nie no, ja tu ginę! Nie mam totemu. Nie mam totemu.
A przecież i tak będzie, że będzie nowa edycja, więc co?
No proszę no, ale ja nie chcę zginąć. To jest taki fireball jump. Tutaj. Crystal jumpa.
Lecę, szukam cię, szukam cię.
Środek.
Daj na siero, na siero. Jestem! Siema!
Ratuj, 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 ratuj. Ratuj, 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 ratuj. Czekaj, wezmę topór, wezmę to, wezmę.
No chodź. No bij mnie!
Dobra, dobra, jestem w tym.
No bij mnie!
Mam nielotę, mam nielotę, mam nielotę, mam nielotę.
No bij mnie!
Czekaj.
A ja tu zginę.
Czekaj, czekaj.
No bij mnie! No bij mnie!
Wysadzam krystale.
No bij mnie! Bij! No bij!
Nie mam krystali, nie mam krystali, nie mam krystali, jest dupa.
Bardzo! Bij!
I'm sorry, YouTube.
Ja go do Wojda zrzucę.
A ja mam przerąbane. Co mi padło? Butów nie mam. Butów nie mam. Butów nie mam! Zbroja plus 7 mi pada. Ogólnie buty mi plus 4 padły.
Ty, ile? Ile on zadaje? Ile on zadaje? Nie chcę zginąć. Ej, typek, co mnie zrzucił do Wojda i myślał, że nie zlecę.
A! Kurde.
Nawet go nie dotykając.
Ej, mam łeby na sobie. Trzech misiaczków mam. Ty, dobrze.
Już! Uciekaj!
Mam dalej nielotę jedną. To jest nielota? Tak, to jest nielota.
Jest za tobą, jest za tobą, jest za tobą.
Nie mam nieloty, ale w ogóle nie mogę... Bo elytra mi się buguje.
Ja szukam typów w elytrze.
Elytra mi się buguje, znaczy mogę, ale za bardzo nie.
Boski wyrzuciłem! Boski wyrzuciłem! Dobra, nie! Jest! Dobra, nie podniosłem, bo boski miecz wyrzuciłem.
Byśmy...
Wędkę mam, wędkę mam, wędkę mam!
Nie na kilo!
Środek, środek, wędkę mam!
Też mam wędkę.
Ja jestem w gorszej sytuacji, ja nie mam totów.
Trafiłem systemy.
Buty mi padną, buty mi padną, nie będę miał butów, nie będę miał butów!
Uciekaj! Czemu ty ciągle walczysz, jak wiesz, że nic nie masz na zmianę?
Koksy tylko jem.
Padaj! Jest koksy!
Tylko koksy jem. Proszę.
Padaj!
Buty mi prawie padły.
Ginę, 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 ginę! Odleciałem. Nie mam fajerwerek.
Ja odlecę, ja odlecę. O proszę. No co jest? No elytrą nie mogę w ogóle...
Jest wielka kupa, jest wielka bardzo kupa.
Spodnie? Spodnie? Mam spodnie, dobra.
Nie mam fajerwerek.
Nie mam butów.
I nie wylecę z Voida. I dobra, zginę. Nie zdążyłem wylecieć z Voida.
Ostatnia szansa! Ostatnia szansa! Uff, napiszcie jakiś miły komentarz.
Poprawcie nam humor, bo nam jest przykro.
<laughs> A te żarty Szmigsa.
To nie były żarty.
Nie wiem, że przepraszam. Spodnie, ja jestem przygotowany, aż mi spodnie padną ogólnie. Spodnie, spodnie mi padły, spodnie mi padły. Klata, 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 klata! Proszę no! Ja chcę odlecieć, ale widzowie, patrzcie, patrzcie. Widzicie to? O, czekaj.
O, salam alejkum.
No i chcę, nie, patrzcie! Używam, używam, używam myszki, ale nie mogę w ogóle fajerwerków użyć. Ogólnie ciągle mi się buduje ten.
Jestem, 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 jestem.
Ginę, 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 zginę! Zginę!
Oni biorą się na mnie, bo my mamy takie same przebrania.
PDD. PDD, PDD, D, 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 D. Mam tego!
Nie dadaj.
Jest! <laughs> Nie, widzowie, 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 to jest żart po prostu, nie? Teraz normalnie leciałem, ale czasami mi się bugują. Buty, buty, buty. Co mi padło? Co mi padło znowu?
Typek! Typie, ty dedasz! Ty dedasz, chłopie!
A mu do mnie mówisz?
Nie! Chłop, on na elytrze lata! No chodź! Drugiego co felce lata.
Ej! Ej, jest lupa, bo ja mam 4 fajerwerki!
Ile?
Ej, jest lipa, bo ja mam 2 fajerwerki! Ja mam 2 fajerwerki ogólnie. Ja mam 2 fajer... Gość do mnie idzie. Ja mam taką tu... No czemu? Czemu? Czemu ty nie działasz, Elko, no? Proszę, no!
Sam se zaraz totem zbiję.
Widzowie, jakby na spokojnie. Jakby na spokojnie! Ja biorę kostkę.
Daj go. Ej, dawaj go! Przemyczałeś mi całe eku. Super.
A to tobie? Sorry. Ja nie mam butów.
Daj mu nielotę, daj mu nielotę!
Ja nie mam butów! Ej, SK, ej, SK, SK, SK ma sojusz, SK ma ze mną sojusz.
Dawaj go, dawaj go.
Spodnie, spodnie! Spodnie mi padły!
Ej,
Nie ma fajerwerek! Nie ma fajerwerek!
chodź na spiralę, chodź na spiralę, chodź na spiralę, ja ci dam, ja ci dam.
Nie ma fajerwerek! Nie mogę, nie mogę, nie mam! Zginąłem ze wszystkim!
Muszę! Jaki miecz straciłeś?
Boski wymaksowany 58. I straciłem całą zbroję plus 7. Jedna część, przypominam, jest warta, w tych teraz jak jest ten, to jest warta z 15 koła. Ja część plus 7 kupowałem za 14.
To jest wielka dół. Siekiera, siekiera,
Miał być odcinek zabijania ten, a teraz wiecie, widzowie,
a sam. Czemu nie latasz ten?
jak straciłem wszystko.